Pasek zniknął! Energy! Energy! O.
Patrzę.
Cicho, idę tu. Idę tu, idę tu, idę tu. O kurwa! <laughs> Oła, moja noga aż mi zdrętwiała.
Zrobić komuś tą łapkę? Kto chciał tą łapkę?
Idę po niego, czekajcie.
Uciekł na Nie, leży.
Gdzie jest? Nam idzie? Okej.
Pałac.
O! O! Widział to ktoś?
Nie.
Pewnie 47
No tak, green screen jest tani, no, no, no.
Zakręt.
Kurwa. Pałac wchodzi, pałac. Miałam największego, że tak powiem.
No, miałaś orła.
Największego orła?
No.
No, tego orła czy ja?
Szarlotka miała ptaka.
No.
Moku, dzięki za follow.
jasne.
Oj, dobra, czepiacie się.
No nie wierzę. Jak drewno.
Gdzie jest?
No, na blisko tam.
Karwa, Charlotta, ile fragów.
Kurwa, masz screena?
No, czy zrobię na koniec gry.
Zrób screena.
Na koniec gry zrobię, proszę.
No i tak będę zamykać na koniec gry, znając życie.
Ale dobra, ja sobie wykampię. Tego nie widziałem, smoka rzuciłem.
Jeden.
Karpik!
Ale idzie wam pomóc?
Koterak!
Jest.
Straszyłam się!
Dobra, Charlotta, twoje zdanie, trzymaj B.
Mniej niż trzy. Dzięki! Dzięki wielkie za donajcika. Byłam kiedyś nad morzem w Karwi,
Kontakt B.
No Charlotte!
ale to było... A sorry! Był tam!
Nie, Dobra, ona i tak mnie nigdy nie słucha.
Cicho! Na pewno mnie nie widzieli!
Widzieć może nie.
Żartuję, widzieli.
Aha.
Wracaj do kuchni! Kosa, kurwa!
Domek idzie. Domek.
O Boże!
No fuck!
Krzyczycie, nie?
Sorry. Dziewczyny się tak, wiesz...
Weźcie, cicho!
Gala.
No nie!
Twojego!
Nie gadaj!
What the fuck? Kurwa, co tu się dzieje? Ja pierdolę.
Czekaj, odsuń się! Odsuń się! Odsuń!
Dobra, ja tam nie idę nawet, nie?
No tu ma! No kurde, nie udało się.
Dobra, idzie do mnie!
Nie, daj mi żyć! Zostaw go, ja go zabiję.
<laughs>
<laughs>
Pałac wyszedł.
No nie! Ja go, mój frak.
Mój.
Zdaje się na...
Mój frak, mój.
Za palącymi.
Ja idę.
Za palącymi
Nie.
Ja go zbiję.
Charlotte.
Nie.
<laughs> Ja idę go zbić.
<laughs> Ja.
Ja.
No obydwie padną, patrz.
Mój, mój.
No nie.
No nie, myślałam, że będę wyżej, chociaż jak go zabiję, a to gówno.
<laughs> Tak.
I ona ostatnia.